Rolnik pracuje sobie w polu, gdy nagle całe stado owiec ucieka z zagrody. Rozpierzchają się na wszystkie możliwe strony. Czające się w pobliżu wilki na pewno czekają na idealną okazję do ataku. Samotny rolnik nawet na koniu nie zbierze zbiegłych owiec w pojedynkę. Ale jeden pies już tak. I nie, nie na grzbiecie konia. Psy są znacznie szybsze od owiec i bez problemu sprowadzą uciekinierów z powrotem do zagrody. Zostały one udomowione między 14 tysięcy a 29 tysięcy lat temu. Ich pierwotnym celem było pomaganie nam, ludziom, w wykonywaniu codziennych czynności, z którymi sami mielibyśmy problem. Ostatecznie odkryliśmy, że psy różnych rozmiarów i o różnych umiejętnościach lepiej poradzą sobie też z innymi zadaniami. Owczarek niemiecki pomagał, tak, niemieckim pasterzom. Dobermanów używano jako psów obronnych, ponieważ sam ich wygląd wzbudza respekt. Ale weźmy też inne rasy, takie jak teriery. Hodowano je w celu wyczuwania szczurów i innych szkodników w trudno dostępnych miejscach. Psy pomagały nam je zwalczać na długo przed powstaniem firm, które zajmują się tym zawodowo. Dzięki, Azor! Charty są smukłymi sprinterami, które hoduje się do polowań. Potrafią rozwinąć prędkość do 70 km na godzinę, co czyni je najszybszą rasą psa na świecie. Powodzenia w trzymaniu go w mieszkaniu! Mastify są z nami od czasów starożytnego Rzymu. Używano ich do odstraszania lwów i innych większych zwierząt, co uczyniło je idealnymi psami obronnymi. Fakt, wyglądają przerażająco niczym krwiożercze bestie, ale tak naprawdę są uprzejmymi olbrzymami, które uwielbiają zabawę i wygłupy. Bernardyny to duże, puchate psiaki, którym niestraszne są mroźne temperatury. Wykorzystuje się je do lokalizowania podróżnych zaginionych na szlakach górskich czy nieszczęśników, którzy ugrzęźli pod lawiną. Znane są również jako najlepsi psi kurierzy na świecie. Potrafią nawet pociągnąć powozy. Jeśli mieszkacie w mroźnym klimacie, niewykluczone, że macie kilka husky syberyjskich. Są pomocne w transporcie i świetnie działają w grupach. Mieszkańcy takich terenów do dziś wykorzystują je do ciągnięcia zaprzęgów i w ten sposób przemieszczają się z jednego miejsca w drugie. Mamy też, powiedzmy, wyjątkowo wyglądające, ale nie mniej urocze mordziaki. Chodzi o bulteriery. Te psy z zakrzywionymi pyskami uchodzą w świecie najlepszych przyjaciół człowieka za konkretnych twardzieli. Czerpią radość z towarzystwa ludzi i zawsze są chętne do zabawy. No i mamy też mopsy, naszych małych ulubieńców z wybałuszonymi oczami. Od wielu stuleci w Chinach uchodzą za psy lubiące wylegiwać się na ludzkich kolanach. Znane są również jako klauny psiego światka. Jakiś czas później zawędrowały do Europy, skąd rozeszły się po całym globie. Stały się tak popularne, że od XVIII wieku zaczęły pojawiać się na obrazach.
Jedną z najstarszych ras psów i jedyną z niebieskim językiem jest Chow Chow. Wyglądają majestatycznie i groźnie, ale jak to zwykle bywa z takimi sztukami, są naprawdę urocze. Jeśli bardziej lubicie koty, niewykluczone, że ta rasa przekona was do psów. Są one niesamowicie niezależne i pod tym względem porównuje się je do kotów. Może nie są zbyt przyjacielskie, ale za to nadrabiają nieprawdopodobną lojalnością. Znawcy rasy uważają, że te puchate miśki pochodzą z Mongolii oraz północnych Chin. Po wielu latach zaczęły powoli przemieszczać się na południe, towarzysząc koczownikom jako psy myśliwskie. Podobnie do mopsów, wizerunki psów Chow Chow pojawiły się na wyrobach ceramicznych oraz obrazach blisko 2000 lat temu. Obecnie są znane i lubiane na całym świecie. Jednymi z pierwszych wilczaków były hybrydy wilków ze szpicami. Tak, te małe, przenośne pieski po części są wilkami. Ale XVIII-wieczne szpice w niczym nie przypominały dzisiejszych. Były postawnymi, muskularnymi psami roboczymi, które wykorzystywano do pracy ze zwierzętami pastewnymi, czy nawet do orania zaśnieżonych pól uprawnych. Teriery, charty, mastify czy mopsy, wyobraźcie sobie dowolną rasę psów, a zobaczycie, jak bardzo się od siebie różnią. Każdy psi kształt i rasa jest wynikiem tysięcy lat życia u naszego boku. Metodą selektywnej hodowli psy da się na swój sposób zmodyfikować. Można je nawet nazwać GMO, genetycznie modyfikowane organizmy, ale one same robią to od wielu lat. Mogą być wyższe, bardziej muskularne, z wydłużonymi lub spłaszczonymi pyskami. Możliwości są nieograniczone, w zależności od naszych potrzeb. W ewolucji psów środowisko odgrywa równie ważną rolę. Jedno badanie starożytnych psich szczątków znalezionych w Ameryce Północnej wykazało, że struktura kostna tych zwierząt zmieniła się wraz z nastaniem chłodniejszego klimatu. Od łowców polujących w zasadzkach, coś jak koty, psy stały się maratończykami, które rzucają się w pogoń za zdobyczą. Obecnie w samych Stanach Zjednoczonych rozróżnia się 190 ras psów. Tego samego nie można powiedzieć o kotach. Oficjalnie znamy ich 42. Ach, tajemnicze koty, przeurocze maszyny do zabijania. W jednej chwili czule mruczą i ocierają się o nasze nogi, by za chwilę rzucić się na nasze ręce z obnażonymi pazurskami, bo dotknęła pana Ryszarda nie tam, gdzie trzeba. Ta. Koty udomowiono jakieś 10 tysięcy lat temu, ale w iście typowy dla nich sposób. To one udomowiły się same. Czaiły się w pobliżu ludzkich osad i polowały na myszy grasujące na roli. A że nam, ludziom, to się podobało, stwierdziliśmy, że te urocze futrzaki będą nam wszędzie towarzyszyć. Przewijamy do czasów obecnych i proszę, mamy idealne zwierzaki. Nie trzeba z nimi wychodzić na zewnątrz, żeby się załatwiły, same się myją i zapewniają sobie rozrywkę. Nawet po nocach planują zamach na nasze życie. Przynajmniej mój tak robi, jestem tego pewny.
Psy różnią się strukturą ciała i rozmiarem. Wiele dzisiejszych ras w niczym nie przypomina swoich pierwowzorów. A koty? Zauważa się pewne zróżnicowanie co do wielkości ciała oraz futra, ale nic ponadto. Największą rasą kota jest Maine Coon, który może ważyć do 9 kg. Te ogromne mruczki najprawdopodobniej pojawiły się w Ameryce Północnej za sprawą żeglarzy. Odpowiadały za kontrolowanie populacji myszy w trakcie podróży. Sfinksy wyglądają jak stworzenia żywcem wyjęte z filmów science fiction albo mityczne stworzenia, które istnieją od wielu stuleci. Jak tak spojrzeć na wielkiego sfinksa w Gizie, to coś w tym musi być. Ale nie, te bezfutrowe kotki są z nami zaledwie od lat 60. i ze wszystkich miejsc na świecie były początkowo hodowane w Kanadzie. Kot japoński bobtail wygląda jak połączenie kota z królikiem. Jego pomponikowaty ogonek przypomina króliczą kitkę, a podczas biegu charakterystycznie kica. Wynika to z budowy jego łap. Tylne są nieco dłuższe od przednich. Pierwotnie rasa ta miała bardzo ważne zadanie. Zapisy historyczne mówią, że koty te były odpowiedzialne za zwalczanie gryzoni, które znacząco utrudniały Japończykom handel jedwabiem w XVII wieku. Sawana wygląda jak kot, którego można znaleźć jedynie w dżunglach lub lasach deszczowych. I będziecie mieli połowiczną rację. Jest on połączeniem kota domowego z serwalem afrykańskim, autentycznie dzikim czworonogiem. Te piękności z ostro zakończonymi uszami są najwyższymi domowymi kotami. Na futrach mają nawet typowe dla gepardów centki. Niektórzy nawet trzymają serwale w domach. Są znacznie większe niż typowe koty domowe i mogą wywołać niemałe szkody, jeśli za długo trzyma się je w zamknięciu. Nie polecamy mieć jednego z nich w mieszkaniu. Słyną z dotkliwego zadrapywania kanap i sof. Warto schować przed nimi również firany i zasłony. Tak samo jak poduszki i w zasadzie wszystko inne. Oceloty to jedne z najbardziej urodziwych dzikich kotów. Można je porównać do serwali, ponieważ one również mają paski na futrach i uwielbiają drapać wszystko wokół. Rozmiarami dorównują owczarkom niemieckim oraz mają futra w różnych kolorach i wzorach. To, co wyróżnia oceloty na tle pozostałych kotów, to ich spiczaste uszy oraz krzaczaste brody. No i fakt, że Salvador Dali miał jednego w domu. Czy potrafilibyście odróżnić jaguara od lamparta? Jest na to prosty sposób. Przyjrzyjcie się ich centkom. Oba koty mają charakterystyczne czarne rozetki, ale w środku tych jaguara dostrzec można małe kropeczki. Lamparty takich nie mają. Poza tym wystarczy spytać, gdzie każde z nich występuje. Jaguary zamieszkują Amerykę Środkową oraz Południową. Lamparty zaś znajdziecie w Afryce i niektórych zakątkach Azji. Żeby z kolei odróżnić dzikiego kota od domowego, musicie się naprawdę nieźle przyjrzeć. Bliżej, jeszcze bliżej. Właśnie. Geny. Dzięki nim koty domowe są w stanie okiełznać swoje pierwotne instynkty i przy okazji tworzyć wspomnienia. Z biegiem czasu geny te były przekazywane z jednego mruczka na drugiego do momentu, w którym ludzkość dostąpiła zaszczytu obcowania z typowym kotem domowym.
Dzikie koty mają również większe mózgi w stosunku do masy swoich ciał i nie mruczą. Każdy to lubi, ale powiedzcie to lwu. Lwy i inne dzikie koty zwykle wokalizują w postaci ryku. Wynika to z odmiennej struktury ich gardeł, tak jak u lwów, jak i u innych dzikich mruczków. Na koniec ciekawostka, gepardy to jedyne koty, zarówno małe, jak i duże, które nie potrafią chować pazurów. Tę cechę opisuje nawet ich naukowa nazwa. Gen Acinonyx oznacza z greckiego nieruchomy pazur. I to by było na tyle. Na razie! Wszyscy wiemy, że matka natura jest mądra. Jeśli obdarzyła jakieś stworzenie konkretną częścią ciała, to powinno to mieć sens, prawda? <laughs> No tak, ale wciąż niektóre fotografie dzikich zwierząt sprawiają, że zastanawiasz się, czy ewolucja na pewno poszła w dobrą stronę? Naturalna budowa węży pozwala im połknąć całą mysz, ale w niektórych przypadkach ta umiejętność może obrócić się przeciwko nim. Tak, węże są w stanie połknąć siebie same. Naukowcy uważają, że najczęściej robią to z powodu stresu, problemów z regulacją temperatury, głodu lub choroby. Można powiedzieć, że wąż jest w tej sytuacji dość bezradny. Należy zadbać o to, aby w porę otrzymał pomoc. Więc jeśli kiedykolwiek przyłapiesz swojego węża domowego na gryzieniu ogona, spróbuj go powstrzymać albo zabierz go do weterynarza. Okej, ale co z zębami jadowymi? Czy jadowity wąż ma odporność na swój własny jad? Cóż, jeśli wąż da radę go strawić, wszystko będzie dobrze. A to dlatego, że białko jest podstawowym składnikiem jadu. Co więcej, jad jest wydalany przez gruczoł w pysku węża, więc niezależnie od tego, kogo wąż ugryzie, jest szansa, że sam trochę go spożyje. Tak więc jedynym sposobem, w jaki może rzeczywiście ucierpieć od własnego jadu, jest ugryzienie się prosto w naczynie krwionośne. W tym przypadku doświadczy takiej samej reakcji jak każde inne zwierzę lub człowiek. Myślisz, że tylko tobie dzisiaj się nie ułożyły włosy? Zobacz tego gościa! Chris to merynos australijski, który został celebrytą w 2015 roku. Rolnicy, którzy go strzygli, uzbierali z niego około 40 kg wełny. Kiedy zwierzę zostało znalezione, nosiło na swoim ciele ponad 5-letnie runo. Chris należał jednak do rasy owiec domowych, które muszą być regularnie strzyżone, w przeciwnym razie zwierzę jest narażone na różne infekcje. Życie tych słodziaków zależy więc od regularnych wizyt u fryzjera. A może porozmawiamy o rogach? Bydło, kozy i wiele innych gatunków dumnie nosi to fantazyjne nakrycie głowy nie tylko dlatego, że jest stylowe, ale także dla obrony w czasie walki. Jeśli zapytasz tego barana bezpośrednio, ile ma lat, prawdopodobnie usłyszysz coś w stylu be. Ale jeżeli chcesz uzyskać bardziej precyzyjną odpowiedź, możesz policzyć liczbę pierścieni na jego rogach. Największy i najciemniejszy zwykle oznacza czwarte urodziny, kiedy baran dojrzewa na tyle, by się rozmnażać.
Rogi zwierząt wyglądają na bardzo twarde, ale w rzeczywistości większość z nich jest wykonana z keratyny. Jest to to samo białko, które tworzy ludzkie włosy i paznokcie. Podobnie jak nasze włosy, rogi nigdy nie przestają rosnąć. I w końcu mogą się zakręcić w naprawdę ekstrawaganckie kształty, sprawiając, że ta broń obraca się przeciwko swoim właścicielom. Tak wygląda róg owcy rasy Wiltshire, gdy jest jeszcze młoda. Jednak z upływem lat rogi zazwyczaj skręcają się przed jej głową i choć większość z nich formuje się w nieszkodliwe kształty, rogi rosnące do wewnątrz mogą być niebezpieczne dla samej owcy. Tak jak w przypadku tego barana, który delikatnie mówiąc miał pecha. Jego róg powoli wrastał w czaszkę i niestety nie skończyło się to dla niego dobrze. Rzecz jasna, do takiego zdarzenia nie dojdzie na farmie owiec, bo ludzie w odpowiednim czasie zdecydowaliby się na prewencyjne skrócenie rogów. Ale niestety na wolności zwierzęta nie mogą korzystać z usług fryzjerskich, dlatego same ścierają swoje rogi za pomocą kamieni i gałęzi, aby zapewnić sobie bezpieczeństwo, podobnie jak ludzie przycinają paznokcie. Genetyka nie jest jedynym powodem zniekształcenia rogów. Kiedy samce tych gatunków chcą zdobyć przywództwo w stadzie, zaczynają walczyć. Te bitwy mogą złamać płytki rogowe, sprawiając, że zaczną rosnąć pod dziwnymi i niebezpiecznymi kątami. Im bardziej fantazyjny kształt rogów, tym więcej problemów może spowodować ich złamanie. Zaliczane do antylop kudu wielkie jest tego najlepszym przykładem. Na szczęście w niektórych przypadkach nieograniczony wzrost danej części ciała może być pozytywny. Wystarczy spojrzeć na te urocze uśmiechy. Jeśli uszkodziłbyś swój ząb trzonowy, dentysta prawdopodobnie powiedziałby, że jest to nieodwracalne i zaoferowałby wstawienie implantu. Jeśli jednak alpaka złamie sobie przednie zęby, wystarczy, że trochę odczeka. Zwierzęta te nie mają górnych zębów, ale ich dolne zęby rosną przez całe życie. Gdy są zbyt długie, mogą wyglądać dość przerażająco. Dlatego niektórzy hodowcy wolą je od czasu do czasu przycinać, podobnie jak właściciele zwierząt domowych przycinają paznokcie swoim kotom lub psom. Lamy tak bardzo przypominają alpaki, że wiele osób myli te dwa gatunki. Jednak istotna różnica między nimi polega na tym, że przednie zęby lam są pokryte szkliwem. Dlatego też, w przeciwieństwie do alpak, nie posiadają supermocy nieograniczonego wzrostu. Szkoda! Poroże jelenia jest wykonane w całości z kości. Zazwyczaj wyrastają one tylko u samców. Bardzo rzadko zdarza się to też u samic i są za to odpowiedzialne poważne zaburzenia hormonalne. Jest to jeleniowy odpowiednik brody u kobiety, która czasem może pojawić się w wyniku różnych chorób. Dorosłe jelenie rosną i zrzucają poroże co roku. Zbiega się to czasowo z sezonem rozrodczym. Na początku poroże pokryte jest aksamitem, ochronną skórą z naczyniami krwionośnymi. Kiedy jest już w pełni rozwinięte, jelenie pozbywają się tego aksamitu, podobnie jak węże zrzucają wierzchnią warstwę skóry.
Chociaż proces ten nie szkodzi zwierzętom, to może wyglądać dość upiornie. Gdy nowe poroże jest już gotowe, jelenie zaczynają walczyć z innymi samcami o uwagę kobiet. W tym czasie zazwyczaj prawie nie jedzą i nie śpią. A jeśli kiedykolwiek zastanawiałeś się, czy poroża dwóch jeleni mogą się ze sobą splątać, odpowiedź brzmi tak. Każdy jeleń ryzykuje, że utknie z własnym rywalem, zamiast spędzić romantyczną noc z samicą. Co za niefart. Co więcej, urazy, do których może dojść w czasie konkurencji godowych, mogą wpłynąć na dalszy wzrost poroża. Podobnie jak rogi, poroże może rozwijać się w zniekształconej formie z powodu wad genetycznych. Niektóre mutacje potrafią nawet sprawić, że urosną one monstrualnie duże. Ten pechowy jeleń ledwo może poruszać głową bez utraty równowagi. Jeśli jeleń złamie jedną z nóg, jego organizm może przyspieszyć gojenie, poświęcając materiał kostny i krwionośny z jednego z poroży. Poroże wtedy stanie się cieńsze i słabsze. A skoro mowa o twarzy, to nie możemy pominąć kłów. Poznajcie babirussę wąsatą z Indonezji. Tego ssaka z rodziny świniowatych odnotowano po raz pierwszy ponad 35 tysięcy lat temu. Jego wielkie kły łatwo pomylić te z rogami. Często przebijają się przez skórę zwierzęcia, gdy ten dojrzewa. Naukowcy uważają, że te zastraszające kły ewoluowały jako narzędzie do ochrony oczu i gardła podczas walki z innymi samcami w sezonie godowym. Ale cały ten koncept nie wydaje się zbyt przemyślany. Jeśli samiec nie szlifuje swoich kłów regularnie, mogą się zakrzywić, stanowiąc niebezpieczeństwo dla jego własnej czaszki i oczu. Co ciekawe, kopyta również mogą wymknąć się spod kontroli, podobnie jak rogi i poroże. Przez miliony lat ewolucja zdążyła przekształcić środkowy palec kości stopy zwierząt w kopyto i podobnie jak ludzki paznokieć u nogi, ma ono skłonność do wzrostu i zwijania się w przerażające kształty, o ile nie jest regularnie przycinane. Kiedy osły lub konie nie mają możliwości ścierania ich w sposób naturalny, czyli chodząc po twardych powierzchniach, ich kopyta osiągają zbyt duże rozmiary. To sprawia, że zwierzęta chodzą na tylnych częściach kopyt i nadmiernie rozciągają ścięgna, co powoduje ból. Ostatecznie mogą w ogóle przestać chodzić, więc jeśli kiedykolwiek natkniesz się na konia z takimi kopytami, rozważ wezwanie ekspertów od kryzysowego manikiuru. Gdyby dziecko mogło zadać nam jakieś pytanie dotyczące podmorskiego świata, prawdopodobnie byłoby ono następujące. Czy ryba może utonąć w wodzie? Tak, jest to możliwe. Chociaż skrzela są niesamowitym dziełem natury, wciąż istnieje wiele czynników, które mogą sprawić, że ryba nie będzie oddychać prawidłowo. Gdy poziom tlenu w wodzie jest zbyt niski, ryby zaczynają się dusić. W naturze zdarza się to jednak bardzo rzadko. Deficyt tlenu pojawia się zazwyczaj w akwariach, które nie są odpowiednio często czyszczone i uzupełniane. Do różnych problemów mogą przyczynić się też pasożyty, choroby i ogólne zachwianie równowagi składników wody.